Witajcie kochani na Tarot Esme. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście, że gościcie tutaj u mnie w mojej przestrzeni. Zapraszam na ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych koziorożców na listopad 2021 roku. Przygotowałam dla Was tym razem talię The Everyday Enchantment Tarot, czyli można przetłumaczyć to jako talię tarota codziennych zaklęć. No i jak zwykle talia Życie z aniołami pokaże przesłania anielskie na ten miesiąc dla Was. Ok. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i dla wszystkich osób, które będą oglądały to czytanie w swoim czasie. No dobra, kochani. Osoby, które potrzebują czytań indywidualnych, zajrzyjcie, kochani, pod film, do opisu, tam znajdziecie informacje na ten temat. Link do mojej strony internetowej, tam wszystko jest opisane. Ok. No dobra, drogie koziorożce, co tutaj dla Was aniołkowie mają do powiedzenia? <laughs> Co dla naszych kochanych koziorożców tutaj za przesłania od aniołów ze świata duchowego na listopad 2021 roku. Prawda. Prawda, prawda, prawda. I już patrzymy, co ta karta oznacza. Będąc w prawdzie, promieniujemy miłością i światłem. Zacznijmy siać nasiona prawdy w swoim życiu, a świat duchowy udzieli nam mocy pozwalającej na pokonanie każdej przeszkody. Początkiem wszystkiego jest prawda mówiona z miłością. Prawda jest głosem Boga i aniołów. Przez prawdę odnawiamy łączność ze światłem, ze źródłem miłości i światem duchowym. Prawda jest miłością, pokojem i światłem. Anioły proszą nas, abyśmy byli zawsze wobec siebie szczerzy i uczciwi. Prawda uzdrawia i przywraca życie, wypełnia nas mocą duchową. Bądźmy pewni zwycięstwa. Kiedy jesteśmy w prawdzie, wszystko, co nie jest w prawdzie, upada.
Istotą naszego istnienia we wszystkich sytuacjach jest prawda. Kiedy prawda przychodzi do naszego życia, nie wahajmy się jej przyjąć. Odrzućmy wszelkie nieprawdziwe sądy o sobie samych i o innych. Wówczas doświadczymy działania mocy prawdy. Bóg i anioły przypominają nam, że jesteśmy przykładem Bożej doskonałości i dziećmi Wszechświata. Jesteśmy całością. Afirmacja na ten miesiąc. W świetle jest prawda. Mówimy naszą prawdę z miłością. No, ciekawa jestem, już pewnie parę osób pomyślało sobie, czy żyję zgodnie z prawdą, <laughs> prawda? Czy tutaj ta prawda jest priorytetem. Mocna rzecz. A tutaj jest powiedziane właśnie zostało w tej afirmacji, że w świetle jest prawda, a mówimy naszą prawdę z miłością. Czyli koniec z oszukiwaniem, jakaś końcówka, może jakiś półprawd? No, zobaczymy, co wyjdzie tutaj w waszym czytaniu. Okej, Esmeralda, sorry, troszkę cię zasłonię. Ale łypię jednym okiem, jest dobrze. <laughs> Okej. No dobrze, zobaczmy, co dla naszych kochanych koziorożców. Jakie energie, jakie potencjały, kochani, dla was na listopad 2021 roku. Koziorożce słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Wszystkie zapraszam na to czytanie. Koziorożce. Listopad 2021 roku. No i zobaczmy, co tutaj się pokaże dla naszych kochanych koziorożców. Główna energia cesarzowa. Pięknie. Przeszłość. Królowa buław. Przyszłość. Siła. No na razie to macie totalne karty. Ok. Co będzie Wam pomagać? Rydwan. Co może przeszkadzać? 8 buław. Wpływy zewnętrzne. Piątka mieczy. Wpływy ukryte. Sprawiedliwość. Wow.
Oczekiwania lub obawy. Piątka denarów i rezultat albo rada. Kochankowie. No, macie tyle wielkich arkan, że ho, ho. I jeszcze gwiazdę z przełożenia. No po prostu piękne macie karty. No dobra. Ja sobie tylko tutaj troszkę je rozłożę. Te karty są po prostu duże i nie mieszczą mi się w kadrze. Troszeczkę odjadę. Ok. No dobrze, kochani. Zaczynamy od... Nie wiem, od czego zacząć, tyle dobrych kart. <laughs> Jest cesarzowa. Cesarzowa. Zobaczcie, jaka kochana mama. Z tym serduszkiem nad głową, która wszystkich ukocha, wszystkich przytuli. No, piękna energia. Dla niektórych może to być energia matki też, jak najbardziej. Może być partnerka kochająca, a możesz to być ty, droga pani spod koziorożca. Na pewno energia cesarzowej przychodzi jako dobrobyt, jako coś bardzo korzystnego. Więc dla niektórych osób będzie to czas właśnie, gdy sprawy będą przychodziły w łatwy sposób. Gdy po prostu będzie wam się darzyć, jak to się mówi. Cesarzowa, ona rozdaje te dary, ona przytula wszystkich do siebie i rozdaje pyszności, wspaniałości. To tylko, co potrzebujesz. Zobacz, tutaj masz i tort, i jakieś owoce, <laughs> prawda? Tutaj i przytuli do piersi, <laughs> prawda? I tutaj i kwiaty. Wszyscy są szczęśliwi. Więc ta energia listopada może być dla was, drogie koziorożce, bardzo korzystna. W każdym bądź razie otwierajcie się do życia. To jest tutaj myślę, że jest najważniejsza rzecz. I to bycie w prawdzie tutaj nabiera naprawdę takiej fajnej mocy. Bo w momencie, jak się będziesz tak otwierać, tak jak energia cesarzowej się otwiera, prawda? Ona jest tą prawdą. Ona jest prawdą życia. I tutaj też ta prawda się właśnie no tak uzewnętrznia. No. Mówienie prawdy z miłością. Jeżeli kogoś kochasz, mów, że kochasz. To jest mówienie prawdy z miłością też. Mów częściej, że kochasz swoim bliskim.
No, tak mi się to tutaj skojarzyło. Ale też oczywiście wiadomo, karta cesarzowej jako taka energia główna na cały miesiąc będzie właśnie przede wszystkim mówiła o tym obdarowywaniu was dobrodziejstwami z różnych stron. Jeżeli ktoś prowadzi firmę, to mu się zacznie w tej firmie lepiej układać. Jeżeli i oczywiście wzmocni swoją pozycję, bo mamy kartę siły, prawda? Więc to też. Jeśli chodzi o związki, też tutaj do przodu mogą być delikatne jakieś spięcia. Może być w otoczeniu jakaś osoba, która albo oszukuje, albo, no bo to jest piątka mieczy. W piątce mieczy bywa właśnie a to oszustwo, a to próby manipulacji, albo po prostu paskudny charakter, <laughs> przepychanki różne, wojenki podjazdowe, zawodowe i tak dalej, albo domowe. Może być ktoś, kto nie ma dobrej woli w pewnym sensie. Więc tutaj trzeba z taką osobę trzeba spacyfikować miłością po prostu i prawdą. Tą prawdę trzeba powiedzieć jasno, trzeba taką osobę, no jakby to powiedzieć, zdemaskować. To jest tutaj, myślę, podstawowa rzecz. Więc czy to jest ktoś w pracy, oczywiście odpowiednio trzeba to zrobić. Myślę, że tutaj ważną rzeczą jest, żeby zrobić to właśnie tak z miłością, ale też nie czekać. Nie czekać, że to samo się stanie, że coś. Jeżeli na przykład jest to ktoś z domowników, to też trzeba w odpowiedni sposób to zrobić. Bo tutaj nie chodzi o to, żeby... Bo ta osoba, jak się z nią zagra jej sposobem bycia, no to wiecie, pójdzie na noże, nie? Jak to się mówi. Dlatego <laughs> tutaj przychodzą karty. Trzeba to robić, podchodzić z miłością. I to jest tutaj ważne, bo w momencie, jak się będzie grało w jej grę, no to nic z tego dobrego wtedy nie będzie. I też powiem wam, kochani, żeby się nie bać, jeżeli na przykład jest to zawodowo ktoś, czy nie bójcie się, że na tym stracicie, bo tutaj jest piątka denarów na pozycji, co może oczekiwań lub obaw, prawda? Więc nie bójcie się, że stracicie. Nie bójcie się, bo tutaj wręcz odwrotnie możecie się dogadać. Tutaj ta prawda was wyzwoli. <laughs> To jest, już wiem, co napiszę przy waszym filmie. Prawda was wyzwoli. To będzie to. To będzie jakieś uwolnienie się. A tutaj jeszcze waszą mocną stroną jest karta sprawiedliwości. Tutaj wasz ukryty wpływ. Będziecie w stanie tak sprawy rozsądzić, tak wpłynąć na rzeczywistość, że będziecie w stanie pogodzić jakieś zwaśnione sytuacje. Być może to wy będziecie tym rozjemcą między kimś a kimś, a być może wasza postawa będzie taka jednocząca, pomiędzy wami a jakąś konkretną osobą. Bo to też oczywiście może być różnie. Ważną rzeczą jest tu, żeby być sprawiedliwym i żeby, tutaj jest świetnie to pokazane, oni kłócą się między sobą, a ona nie patrzy na żadnego z nich. Ona patrzy po środku. Ona szuka tej prawdy. To jest wspaniałe. To jest wspaniale tutaj pokazane i to jest wasza droga. To jest wasza droga tutaj. Co wam będzie pomagało dodatkowo, jest karta rydwanu. To jest ukierunkowanie, to jest dokładne. Musicie dokładnie wiedzieć w tym miesiącu, czego chcecie. Myślę, że takie zdecydowanie się rydwanowe, takie, no jakby to powiedzieć, postawienie na jedną kartę w pewnym sensie, ustawienie się po jakiś sukces też jest tutaj bardzo ważne, żeby, to jest kwestia taka, żeby po prostu zwyciężyć. I siłę na to mieć będziecie, bo w karcie przyszłości jest karta siły, czyli wasze starania przyniosą bardzo dobre efekty. Ale żeby to się udało, prawda, to też musi być takie zjednoczenie wszystkich takich energii, które można nazwać jako jakieś takie przeciwstawne, prawda, które gdzieś tam w pewnym sensie mogą polaryzować ze sobą, ale w momencie, gdy nada im się jeden kierunek, to one, tak jak te dwa konie zazwyczaj na karcie rydwanu, utrzymują tę równowagę. A tu jest to pokazane jako dwie nogi, które pomimo tego, że są na jednym końcu tej deski, idealnie tę równowagę tutaj utrzymują. I ta deska jedzie tam, gdzie on chce. To też jest ważna, myślę, że tutaj bardzo ważna rzecz. Poza tym też rydwan to jest karta podróży. Może trzeba będzie zrobić jakiś wysiłek właśnie, żeby gdzieś wyruszyć, coś załatwić, gdzieś pojechać, postarać się, wprowadzić w pewnym sensie wprowadzić jakieś takie ukierunkowanie no, z takim impetem w sumie. Bo myślę, że dobrze by było też, żeby w momencie, gdy ruszycie już z tym wszystkim, to żebyście dokładnie wiedzieli, to jest tutaj dla mnie bardzo jasne, że tutaj musicie dokładnie wiedzieć, po co to wszystko się dzieje. Ten kierunek musi być tutaj naprawdę bardzo konkretnie wyznaczony. Co może Wam pomagać, przeszkadzać, przepraszam. No i tutaj mamy ósemkę buław, która w pewnym sensie Może wskazywać albo na jakieś opóźnienia, albo na coś takiego, taką skłonność do wahań na przykład, lub trochę takie, jakby to powiedzieć, za duży pośpiech, o, tak bym powiedziała, że tak jakby ktoś chciał zrobić wszystko naraz, no to nie. Tutaj to działanie musi być zdecydowane i ukierunkowane, ale ósemka była w negatywie, to ona właśnie nie ma tego skoncentrowania. Ona jest takim rozbieganiem, to jest takie trochę zamieszanie, taka niestabilność i tego trzeba unikać, takiego chaosu. Po prostu nie popadać w chaos. Tutaj musi być to według jakiegoś wzorca, według jakiegoś planu. A przede wszystkim musi być tu przy tym wszystkim zaufanie, musi być ta wiara, że przede wszystkim nad wami czuwa tutaj te gwiazdy, prawda? Tutaj <laughs> jest ten wielki wóz, że te gwiazdy czuwają, że nawet jak dzieją się jakieś trudniejsze rzeczy, to zawsze ta pomoc będzie. No i tutaj jest to takie zaufanie do życia. To jest tutaj też, myślę, bardzo ważną rzeczą, żeby to zaufanie do życia mieć. W pewnym sensie trochę też cierpliwości, bo gwiazda, ona przychodzi, jest taką kartą spełniającą życzenia, ale żeby te życzenia się spełniły, to my musimy w to wierzyć, bo wierząc w to, przyciągamy to do siebie. Tak po prostu działa prawo przyciągania. No i w rezultacie jest karta kochanków. Karta kochanków, która no, <laughs> tutaj pięknie jest pokazana, bo mnie rozczula ten piesek, który patrzy na ich dwoje, bo on kocha ich dwoje. <laughs> To jest piękne. Ale mamy już takich ukochanych, starszych, ale i młodszych. Mamy tutaj kogoś, kto też by chciał, prawda? I łabędzie mamy. Piękna jest ta karta. Piękna jest ta karta. Nietypowa, inna, ale ma coś w sobie takiego, coś pięknego. Trochę odjechałam. Dobra. Rezultat albo rada. Jak rada, karta kochanków będzie mówiła, że trzeba dokonać wyboru. Że trzeba dokładnie wiedzieć, w którym kierunku chcecie podążać, co jest waszym sukcesem. I też jest to karta, która mówi o tym, żeby kochać. Po prostu. Żeby podchodzić do życia z miłością. Do tego, co robisz, podchodzić z miłością.
Żeby na to po prostu postawić. To też jest tutaj, myślę, bardzo ważne. Bardzo możliwe, że drogie strzelce, bo tutaj macie królową buław w przeszłości, ja nie wspomniałam o tej karcie, ale być może jakiś ważny pomysł, jakieś zamierzenie istotne w poprzednich miesiącach było powzięte, czy zawodowe, czy wasze jakieś prywatne i ta energia już była ukierunkowana. Więc w tym miesiącu jest już takie naprawdę pójście do przodu. I czy to jest kwestia waszych związków, czy jest to kwestia zawodowa, czy jakaś inna, to ważną rzeczą, żeby to, co robicie, było prawdziwe, żebyście nie musieli niczego ukrywać, żebyście wierzyli w to, co robicie. To też jest tutaj ważna rzecz, żebyście byli sprawiedliwi i dla siebie, i dla innych, i żebyście demaskowali osoby, które są toksyczne, które po prostu wprowadzają zamęt do waszego życia. Nie pozwólcie sobie tego zamętu też wprowadzić. To też jest tutaj ważna rzecz. Wasze działania muszą być ukierunkowane, zdecydowane, a wtedy będą was prowadzić do takiego spełnienia, wspaniałego spełnienia i da wam to wspaniałą, taką wielką siłę, no, która będzie, no, będzie tak naprawdę taką, myślę, wielką siłą napędową na kolejne miesiące dla was. Wspaniałe macie karty. Naprawdę. Cesarzowa siła, kochankowie, gwiazda w jednym czytaniu, rydwan. Ha. I sprawiedliwość. Weszliście w dobrą karmę. W dobrą karmę. I też tutaj ten rezultat, karta rezultat w karcie kochanków, ona też mi tutaj pokazuje, że to takie zjednoczenie się z tym, co robicie, albo z kimś konkretnym, prawda, to właśnie ta siła, która dzięki temu z was się stworzy, ona będzie dawała możliwość właśnie tego, co robi cesarzowa, czyli ta kreatywność, ta płodność, to tworzenie, dawanie innym też. Czyli to, co się wytworzy, ta energia, ona nie będzie tylko i wyłącznie dla was. Będziecie mogli się dzielić tym z innymi. Więc na przykład dla osób, które mają jakieś biznesy i tak dalej, to pójdzie, to będzie ekspansja. I też powiem tak, ludzie się w tym mogą zakochać, w tym, co robicie. To jest taka dodatkowa rzecz. Tylko trzeba tutaj kogoś wyeliminować. Ewentualnie jakąś zewnętrzną, bo to może być osoba, ale to może być jakiś czynnik też. Czynnik toksyczny, czynnik nieprawdy, czynnik fałszywy. Zobacz, co to może być w twoim życiu, co takim toksykiem jest.
Piękne czytanie. Kochani, niech Wam tutaj gwiazda cesarzowa <laughs> błogosławią. Bądźcie, zostawiam Was w tej prawdzie, bo to jest tutaj chyba najważniejsza rzecz, żebyście byli w prawdzie w stosunku do siebie, w stosunku do innych i w stosunku do własnego działania, a wtedy wszystko będzie się dobrze układało. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam wspaniałego, cudownego listopada, słodkiego. <laughs> Osoby, które są tutaj pierwszy raz, zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do lajkowania, komentowania, będzie mi bardzo, bardzo miło. Trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Pa!